Ej, dobra, to fituje, fajnie.
Masz grube jajca, tak.
Bierę. Bierę to. Zegarki. Bierzemy sobie taki Hello Kitty.
Montesnack be right back.
Michał Drake, Pizza Black. Już chwila idę.
Paweł.
One Armed Cult zagrajmy.
Co?
Cześć.
Cześć.
Paweł.
Co?
Cześć.
Cześć.
O.
Ej, Paweł.
Co?
Cześć.
Pies.
O.
O mój Boże.
Jezus Maria!
No
Po co
No Jezu, on tu jeszcze jest.
bo on był ze mną.
opuściłeś?
To wyjdźmy.
Bo to nie ma sensu, no.
Aha.
No tak na logikę, no.
No jak nie ma?
Jaki to ma sens?
Jak nie ma sensu? Jak jestem najlepszy w tą grę.
Najlepiej jakby Wery był w trzyosobowym.
Wszyscy spadają.
Join gamę.
Czy spada?
Ale zjoinowałem gamę wam.
Ja jestem wielki jak Foster.
Ej, dobra.
Dobra, jest, jest tragedia, let's go.
Gramy z kolegami w Jamajce.
<laughs> Im wykierujecie.
No dobra, to będzie ciekawe.
Czekaj. Flashbang biorę.
Niech to piorun.
Niech mnie Dundal siusi.
Dobra, ja też.
Niech mi tu świstak. La la la.
Steam Rulers.
La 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 la.
Szuknął.
Ej, mi się wydaje, że z Steam Rollersi to wygrają.
No.
Oni najlepszy team mają.
Mi też. Właśnie oni mają jacyś...
Ja wchodzę do domu boso, ale co z tego?
Dobra.
Jak i tak nie mogę
Żarin, patrz co mam, patrz co mam.
No.
nic zrobić.
A gramy tylko na zabijanie, czy ten? Przyjmujemy.
D P.
Na zabijanie tylko.
Dobre pytanie. Dobra, ej.
Ja mam dwa tysiące P L.
Nic nie widzę pomocy. O mój Boże.
Aha, to jest to!
O, do windy.
Ej, winda, chodź tutaj.
To jest ta mapa na snajperki.
Chodź do winda.
Ciskaj każdy.
Ale ty jesteś niski. A, to jest to.
A, nie wyzywaj mnie.
Czekaj, to na dół.
Nie
Abonent
Ale my teraz...
przejmujemy, nie?
niedostępny.
Nie
Nie.
Ale my jedziemy
przejmujemy?
Nie.
teraz w górę, Ferin.
Nie.
Jakim prawem? Dobra, wiesz co? Plan B.
Ej, o...
Co?
Nic nie widzę.
Widzę ich. Tam.
O mój Boże, mój flashbang.
Dreamy Sniper ma zero.
Mało ma. Jak zero, jak mam połowę.
No przecież to był żarcik.
Nie no, du głupia dubeltówka! O mój Boże!
Kto?
On się rozsyp...
Ej, jak coś odpowiedź idzie.
Granat mnie zabił.
Pomocy do mnie też idą.
Paweł, zabiłeś mnie.
Co? Jak niby?
Aha, to nieźle.
No nie wiem.
No nie wierzcie tego.
Wheezy wie co dobre.
Metro bombę chce więcej.
O!
No co uciekasz?
O, moje oczy!
Ej, chyba ci, ej, chyba ci coś zrobiłem przez przypadek.
Stream ma mało. Snajper ma też mało.
Ależ.
<laughs> Snajper.
Ja mam ponad połowę, chłopie. Wygrasz do mnie.
No nie masz ponad połowy, nie kłam.
Aha. Trollowałem, trollowałem.
Patrz to.
Od zobacz co?
No stream, ty jesteś takim uciekinierem. Ale uciekinierem. No i co to jest?
No co to jest? No
No, on zabił
O,
co skoczył chłop.
dwóch.
wszystkich zabija.
Ja pierdzielę, nic nie widzę.
No i skin...
No nie!
No jak ty to zrobiłeś?
Cały team porobił.
Odwróć mnie teraz.
Uuu, dubeltówka. Ja cię odrodzę, stój. Ej, patrz.
Dokładnie, bo my się musimy trzymać razem.
Flower pot daj mi. Ja chcę.
Dobra.
Dlatego ja biorę U S P.
Zabiję kogoś tym.
Nie, nie zabij, nie zabijaj kwiatka.
One. Ja zrobię glitcha tutaj.
Ale kwiatem chcę zabić, nie kwiatka.
U S P.
Tak.
Jezu, ja na dźwięk wjeżdżam.
Au. Gdzie jesteście? Masz ty... O, masz flashbang.
Ślad bogów, co?
Ja, ja mówiłem flashbang, ale okej.
Zabiłeś Dreamiego?
To samo.
Ja pierdzielę.
Ślad bogów.
Co? Od kiedy to są spraye?
On takie granaty rzucał.
Zawsze.
A pod czym są spraye?
No po co?
Pod który?
No czekaj, bo ja tańczę.
Pod T.
Aha.
Stream na mnie.
Bez suwerena.
O, zobacz mnie.
Ty gdzie to rzuciłeś?
Gdzieś wybiegł do góry.
Nie.
No gdzie?
To nieźle.
Ja jestem w windzie, jak co.
No spierdzielaj.
Gdzie on jest?
Ja próbuję się do was dostać, ja nie wiem, gdzie wy
Tam pobieg.
Użyję
jesteście.
Jest ten mały...
kosza.
No dobra, już wiem, gdzie jesteście ludzie.
Majku, to jest takie gówno.
Nie otwieraj mi tych drzwi.
No co? Jak ta, mi- ta mina nie zadziałała niby?
No bo ja... Co wy mi robicie? No nie chciałem do gatewaya wejść, chociaż on był bardzo blisko siebie. <laughs>
Jest Verin.
A, gdzieś na
Już nie wiem.
Chodźmy do windy, chodźmy do
Ale...
górze, tyle wiem.
windy.
Gdzie mi wejść?
No gdzie wy jesteście, ludziki?
To nie tutaj. To jest...
Nie to robi pauza, no.
Pojadę się.
Co?
No się.
To musiało być straszne. Tak.
Ej, zrobiłem coś śmiesznego właśnie.
Lagi mam.
Gdzie jest?
No to wyjść nie da. No co się dzieje? Ja, ja odjeżdżam tą windą.
Gdzie ci ludzie?
Jest tu, jest tu!
Nic nie widzę.
Ja pierdzielę, nic nie widzę.
Ja was nie widzę w ogóle, nikogo z was.
<laughs>
Kto mnie osłabił flashbangiem?
No.
Flabag.
No kto tam jest? No.
No po co?
Dreamie ma minus połowę.
No, wszystko wybucha.
Filip rzucił flashbanga w ścianę. No, Jezus Maria, nie wytrzymam.
Ej, na schodach.
No nic nie widzę!
Ja też nic nie widzę.
Werin, Werin jest na schodach, zabił mnie. Przy mojej snajperce.
Nieprawda. To są propaganda jest jakaś, to, to nieprawda.
Chodźcie po mnie.
Łap.
Propaganda.
E, stream mi zabrał killa pomocy.
No bo go wybuchłem.
Ja się poskarżę zaraz.
Ripka!
Pomocy?
O Jezu, jakiś stream na trzeciego.
No pomocy, ile miałeś?
No dajesz go, no on ma dwa H P. G P,
Czemu wy nie żyjecie? A nie.
Wielka stopa.
Oni żyją.
Żyjecie.
Jakiś smrodek.
Raj.
Masz teraz.
Tak.
Jezu, ty mnie tak kierujesz.
Dobra, Paweł.
<laughs>
Za tobą!
Nie mogę przestać!
Aha.
Ej, siema.
<laughs> Verin!
Ej, czy ja wyrzuciłem to przez okno?
Tak, to poleciało przez okno.
O, siema. Widzę cię na górze. Dobra, wiesz co, ja idę na górę też.
Kof.
Przecież to jest...
Verin, chodź tu.
Aha.
Verin.
Dobra.
Chodźcie w inne miejsce.
No idę. O, siema.
Bore.
Nie ma mamo!
Jak ja niby asysty dostałem, jak to nie powinno być asysta w ogóle?
Oła, oła!
O, jaram się, no co to ma być? Uważaj tył.
Jara mnie to.
Sekundy. Jeszcze raz. Chodź tam.
Nie mogę. A dobra, już mogę.
Gdzie? Skąd on strzelał?
Ło!
Kurde.
Wheezy Baldachim.
Ej, za tobą jak coś.
Wow!
O, jestem niszczony, jestem martwy.
Cię uratowałem.
Aha.
To nieźle.
Ja się po nosku drapię.
Czemu ty rewolwerem grasz cały czas?
No bo ja lubię.
No przetestuj
Bo
On jest...
sobie inne bronie.
on...
On jest trudny, ten rewolwer.
Ale on ma dwie.
Dobra, ale ja chcę po poćwiczyć rewolwerem, bo on dobry jest.
Ale on ma na razie dwie. A jeszcze może celownik na
Ale nie wiem go używać.
Nie res, mnie nie res, bo ja zmieniam klasę.
niego kupić.
Filip, czemu ty się nie odwracasz?
Epicko.
O co ci chodzi?
Pomocy?
No i co ja mam zrobić, no Jezu.
Przecież ty zrespiłeś Pawła.
Jezu! A jeszcze może celownik
Ale nie wiem go używać.
Nie res, mnie nie res, bo ja zmieniam.
na niego
Co nie?
Tak.
Nie.
Umieram.
Nie zrespiłem Pawła.
Chodź tu!
No jak nie?
Ja się sam zrespiłem przecież. Ja się sam zrespiłem.
No się sam zrespił.
No to ty mnie nie zrespiłeś.
Bo ja podchodziłem do niego, ale...
Ty mnie trafiłeś i ja się w ogóle nie zrespiłem.
A ja jestem na windzie jak coś.
Ale chodziło mi o to, czemu się nie respisz sam. Jak już miałeś załadowany.
Mele, paster, Mexi, Trungar.
Patrz, Verin jest jaki hologram.
Lecą! No kto mi rzucił jakiegoś guna mordę, no?
Nie ja.
No Jezu, no czemu to tak próbujecie?
To chyba nie ja.
No co tu się dzieje? No! Nie.
Aha, gdzie wy jesteście niby? Aha, tam.
Czy mi się nie chce, stream jest takim, takim gównem.
Pomocy. O, dzięki.
No nie mogę go trafić.
O szyi, czemu ty w nich biegasz?
No nic nie widzę, no gdzie ja jestem? To mnie oślepia.
Ja się bawię w kotka i myszkę z Filipem.
No nie wiem, no ja wszystko tu rozwalam niby.
Dobra, nie no, Filip będzie grał.
No nie mogę wejść.
No co ty robisz? Co to by... <laughs>
Słyszę gatewaya.
No co, czemu ty, Filip, na mnie ciągle rzucasz te flashbangi?
No bo ja myślałem, że tam wejdzie Werin, bo on mnie gonił.
Ja jest. Filip, o, Filip tylko we mnie te flashbangi rzuca wszystkie.
Gdzie się Filip y, zdematerializowałeś?
Nie.
Mordo, weź.
Mam nadzieję, że cię ogłuszyłem jak coś.
Pod nami.
No ilu was tu jest na, do, na górze?
Nie wiem, no strzela do mnie.
Ja, ja, ja naprawdę nie umiem z tego grać.
No ktoś tu jedzie jakimś tym.
Ej, Filip, pomóż mi, strzelaj.
Walka na
Ej, ej, weź ktoś ze mną na mele pójdź.
<laughs> Co jadę?
Jakiś medium najlepiej.
Melepetę? No melepeta.
Aha.
To ja mogę.
A gdzie my jesteśmy?
A nie, medium to nie.
A to gdzie jesteś?
A to nie, bo jestem light.
Uciekajmy.
Siema melepeta.
To to nie ma sensu.
Aha.
No
Paweł.
Bez suwerena.
Co?
Cześć.
Cześć.
Ja idę
Chodźmy na, ej, chodźmy
No gdzie
na B jak coś.
na B.
oni są, no? Oni kampią.
No na B, na B.
Gdzie S B? Aha, tu.
U S B. Chodź na U S B.
No wcale nie widać, no. Kotet tutaj.
No mówiłem, że kampią.
To się nazywa taktyka, nie kampienie, ty zły człowieku.
No właśnie.
No znowu flashbang we mnie, no.
No Jezu, jeszcze stream tu wbił, no.
Ale wygrałbyś szczerze, gdyby nie wbił.
No wiem.
Robi flop.
Spierdzę się w próg.
A ja przez to coś można strzelać, czy niezbyt?
Spierdzę się w próg.
Przez tą ścianę, przez, przez tą ścianę można.
No, o, to dobrze.
Bo to ona jest.
Mnie goni? On mnie goni?
No kto to robi?
Nie wiem.
Ja muszę zmienić broń, gdyż ja was za dużo nią zabijam.
Ty grasz. Czym ty grasz, Gala?
Bo ja tym nie grałem nigdy,
Gala.
Bez sensu dla mnie.
to testuję.
Jakim?
Czym ty grasz, Gali?
Czym?
Gali. Czemu ktoś mnie wskrzesza?
Gdzie wy jesteście?
Bo ich zabiłem.
Na jedynkę idziemy, nie żartuję.
Wszystkich co?
Chodźcie na B. No,
Mam cię zrespić,
Ultujesz na B?
biegniemy na B.
czy niezbyt?
Nie, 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 lecz. Słyszałeś w lewym uchu.
Chodźcie, biegniemy na B. sto metrów mamy do B, jak coś.
Słyszałem turret deployed, więc chyba nie masz stu metrów do B.
Jak to nie? No czemu ktoś mi ku na mordę daje, no.
No Filip!
No bo ja, chcę, ja chciałem sobie zrobić, żeby wejść jakby do góry, nie?
Po prostu Filip, ty nie umiesz rzucać niczego.
For real, gdzie wy jesteście?
pięćdziesiąt Cent, chodź tu.
<laughs> fifty cent! Pomocy!
Ej, Paweł.
To.
Cześć.
Gdzie wy
Są tam.
Weź.
jesteście?
Tam, przed budynkiem.
Pomocy! Werin, boję się o moje życie.
O, widzę was. Count Dooku cię zniszczy za jakiś.
Z dachu.
Znowu nic nie widzę.
Stary.
Ja też nic nie widzę. <laughs>
No nie podź się, no, bo mnie wkurzasz.
<laughs> Nic nie widzę.
Dzieje. Nic nie mogę.
No co tu się what the fast food.
Co to się odpierdziela?
Wina! Nie!
Suwerena,
Pedał or gay? Gay or gay?
Nic nie widzę.
No Jezu, no flashbang znowu Filip mi rzucił.
Ej, idę pomóc.
<laughs> To byłem ja.
No tak. A.
No gdzie? Tego gościa nie da się trafić, chodź tutaj.
Jezus Maria. Tylko nie wiem, streama i nagle flashbanga miałem, no.
Dobra, dzięki.
No bo...
Jezus. Filip biegnie za Werinem i do niego nie strzela w ogóle.
I co?
No gdzie?
No
Nie, nie, bo
Łatwiutko?
przecież zabiłem go.
Zobaczę się.
No ale na, jak on mnie zabił dopiero, a tak to nawet do niego nie strzelasz, to jest jakiś pośledzony.
No. Ej, podoba mi się twoja akcja, Filip.
Dobra, idziemy, idziemy na C.
Jezu, nie wyzywajcie go.
Na C? No co? Po cóż?
Ej, gram zmieniacz danych.
C. Idziemy na C.
Nie ma C.
A.
Nie ma C.
<laughs> A.
To daj, dawaj się na A.
To idziemy na A.
Ej, Werin, patrz co umiem. Patrz, jak patrz, magię robię, patrz.
Jest A tam.
Paweł, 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 patrz.
Okej.
No!
Patrz, zamieniłem to w utility.
Musimy uciekać, bo oni zaraz nas zniszczą.
Ej, chodźmy na A. Na A.
No Filip, czemu ty się takich słuchasz jak jakiegoś pies? A żartowałem jednak.
Ale co? Ja nawet nie wiem, co oni powiedzieli.
Jezu, jak jesteś niemiły.
No myślałem, że ty tam biegniesz do nich. Oj, laguje mi, lagi.
Z...
Mi też.
Złote, złote konfetti.
No kiedy to będziecie, panowie?
No lagi niczym Pepsi w zamrażarce, no.
Jeszcze dwieście trzydzieści metrów.
Ej, nie, Filip, mele, dawaj, mele.
Mój Boże.
Nie, bo ja jestem lightem.
Na mele.
Jak male.
Masz.
Nieprawda. No nie.
On do mnie nie...
Uważaj, tam jest turec.
Flashbang, flashbang.
Tylko ja... Ta? Ty też masz. No kto mnie strzela, jak ja,
Ej, patrz to. Gdzie ty jesteś?
Snajper, snajper tu jest.
ja jeden v jeden mam?
Ej, ej, nie bijcie go, nie bijcie
No przestańcie mnie strzelać. Ja
Snajper ma jeden H P.
go.
chcę jeden v jeden z Filipem.
No czemu ty go zabiłeś?
Tu kampi, tu kampi!
Nie zmieniam tematu.
Ej, Filip, weź idź na B albo coś, bo oni nie chcą.
Zostaw mnie, no co ty masz? Ej, no on, wy się macie...
Biegnę na B.
Ten!
Co mamy?
Oni się mieli bić ze sobą, a ty do nich strzelasz, nie?
No właśnie.
Dobra, bo jest...
Co się miało bić?
O co chodzi?
No przecież nikt nic, nikt nic nie mówił, że macie się bić.
Filip idzie!
No ja przecież cały czas mówiłem.
Mówił. No przecież mówił cały czas.
Gdzie Filip idzie?
No na pewno.
No na B.
Mówi, powiedziałem ci to z pięć razy.
My gramy tak jak w, w dwójkę, nie? Bez Filipa.
No bo ja
<laughs> No
Dobra,
idę się bić z Werinem.
real.
ja idę na B, bo...
Po co?
Po co?
No a czemu nie?
Bo jesteś pacan, jesteście
Wszyscy się
Bo my też idziemy.
pacanami.
bijemy, a nie.
Czekaj, ja wysyłam ci sygnał na górę.
Jaki sygnał?
Wow.
Flashbangi. Ty jesteś na B czy gdzie?
I oni, oni nie idą na B. Gdzieś tu na lewo było słychać.
Ja jestem na dachu.
Zdaje ci się.
Oni idą na A.
Jak na A.
Którym?
Ktoś idzie na A.
trzydzieści sekund.
Na dachu B.
Aha, dobra.
Jest tu! Trolka, trolka.
No przestań mnie strzelać, zły człowieku.
Dawaj go, dawaj go, Paweł, dawaj go.
Nie no, ja nie zdążę cię uratować, Very.
E, Filip, pomóż, bo oni mnie chcą zabić.
Pali się, pali się.
No ja też. Gdzie on jest?
A, to, to ty chyba jednak się paliłeś.
No to
No już
Nie biegnę,
ja.
poszedłem se.
nie uratuję cię!
Już nie ma czasu.
Tam jest ktoś na dachu.
Siedem, sześć, pięć.
Na dół szybko, no co, co, za- co za... Nie.
Przeżyję chociaż. Przeżyłem.
Nie.
Nic nie widzę pomocy.
No nie, nie zdążyłem strzelić.
Jakie teamstone? Whatever you... O, o, o. Zwycięzcy. Jakie staty? trzy pięć. Ajajaj.
Ja do dupy jakiś. Filip jak zawsze najgorzej.
No.
Ja tam pod fan gram.
Mamy je.
Nie widać.
Jak nie widać?